Witam na kanale Amatorka Ogrodnictwa. Dzisiaj trochę o kluczowej pielęgnacji iglaków jesienią. Dlaczego należy pielęgnować, zadbać o to wszystko i informacja na temat tego, jak to wyglądało u mnie wiosną. Jak widzicie, część z tych igieł usycha i ważne jest, żeby teraz jesienią je wyczyścić, ponieważ jeśli tego nie zrobimy, to zaczną się choroby grzybowe tutaj i tak, tak to też się zadziało w zeszłym roku. W środku na tych wszystkich gałęziach pojawiły się białe naloty i bardzo niestetycznie to wyglądało i bardzo duża część tych igieł też była żółta. Wyczyściłam wszystko, wypsikałam preparatem grzybobójczym i zadziałało i w tym teraz w sezonie były bardzo piękne iglaki. Ta sosenka z kolei tak obumarła też od choroby grzybowej, że tutaj połowa generalnie była do wycięcia, bo wszystko było takie brązowe, tak jakby wszystko było suche. W środku też było bardzo dużo igieł mm, suchych i wszystko zostało wyczyszczone. Od spodu bardzo mocno przycięte, żeby był dopływ powietrza. I ta dziura została naciągnięta drutem. Tu jeszcze gdzieś powinien ten drut być. No, ale jak widzicie, to w tym momencie się wszystko pięknie zarosło. I też trzeba będzie ją przerzedzić, bo jest po prostu za dużo, za gęsto i po prostu powietrze nie dochodzi. Teraz Wam pokażę po pielęgnacji. Tak wygląda taka sosna. Zrobiłam to przed chwilą, więc od razu zrobiło się tutaj luźniej. Jest dużo lepszy dopływ powietrza i jak widzicie, nie ma żadnych chorób grzybowych w środku. Wszystko pięknie wygląda, dlatego bardzo ważne jest to, żeby zrobić jesienią przed zimą, żeby po prostu mimo tych wilgotnych dni mm, był większy przepływ powietrza w tej roślinie, no i wtedy nie pojawiają się choroby grzybowe i roślina nam się pięknie rozwija, a jak wszystko jest zakleszczone, wiecie, powietrza nie ma, no to niestety, ale te choroby grzybowe bardzo, bardzo się pojawiają i z takiego jednego drzewka pół wiadra praktycznie tego suszu wyciągnęłam. Więc jesienią czyścimy drzewka, obieramy wszystkie suche igły, żeby był lepszy przepływ powietrza, żeby wszystko było dotlenione i najlepiej podsypujemy nawozem jesiennym. Tak przygotowane rośliny do zimy możemy być pewni, że pięknie będą nam wiosną rozwijały się i cieszyły nasze oczy, bo w końcu po to to robimy. Dziękuję, że jesteście ze mną. Będę wdzięczna za kciuk do góry, do góry, a Wy dajcie znać w komentarzach, w jaki sposób dbacie o swoje iglaki. Pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.